Cześć! Cieszę się, że w końcu zdecydowałam się na ten krok i nagrywam dla Was ten filmik. Dzisiejsza praktyka przeznaczona jest dla każdego, dla osób początkujących, dla osób, które już jakiś czas praktykują jogę. Do dzisiejszej praktyki potrzebujecie dwóch koców, takie dwa zwykłe koce, przygotujcie sobie, złożone. No i właściwie to wszystko. Potrzebujecie również matę, ale tego już nie muszę Wam mówić, to jest rzecz oczywista. No dobra, to zaczynamy w takim razie. Ustawcie się na macie, połączcie stopy dużymi paluchami, kolana szeroko. Wyciągnij ramiona do przodu. Adho Mukha Virasana. Dociśnij dłonie mocno do maty i wycofaj pośladki. Staraj się utrzymać szeroko palce dłoni na macie. Dociskaj dłonie przedramiona daleko od podłogi. No i teraz, jeśli Twoje pośladki nie sięgają do pięt, musisz użyć takiego koca i podłożyć sobie pomiędzy pięty a pośladki, wypełnić tą lukę, tą przestrzeń. I druga rzecz, jeśli Twoje czoło swobodnie nie kładzie się na podłodze, to również weź sobie taki koc, złóż na trzy w ten sposób, taką harmonijkę, ułóż przed sobą i oprzyj czoło na kocu, tak żeby Twoja głowa była przedłużeniem kręgosłupa. Ja tych koców nie potrzebuję, więc sobie je odłożę. No i teraz trwamy w pozycji. Starajcie się wyciągnąć kręgosłup. Tak ustawcie uda, żeby Wasze zewnętrzne żebra opierały się na wewnętrznych udach. Pośladki cały czas, tak jak mówiłam, sięgają do pięt, ręce wyciągnięte w przód. Czoło oparte na podłodze. Rozszerz barki, skieruj zewnętrzne kąciki pach, czyli te punkty skieruj do podłogi. Spokojnie oddychaj. Z każdym wdechem staraj się wydłużyć kręgosłup, rozszerz klatkę piersiową. Wdech, popatrz na swoje dłonie. Z wydechem prawą rękę połóżcie na miejscu lewej. Lewą przesuńcie około 20-30 cm w lewo. I jeszcze raz mocno wyciągając się, staraj się teraz bardziej wyciągnąć prawy bok, prawą talię. Sięgaj prawym pośladkiem do pięty, prawą ręką sięgaj w przód i lekko w lewo. I to samo, cały czas utrzymuj głowę w linii kręgosłupa. Spokojny oddech, który pozwala Ci wydłużyć tułów, rozciągnąć prawą talię.
Wdech. Z wydechem popatrz na dłonie, wróć na miejsce z rękami, znowu na wprost. Jeszcze raz wycofaj pośladki, czyli odpychając się rękami od podłogi, wycofaj pośladki, opuść na pięty i czoło oprzyj na podłodze. Unieś głowę, popatrz na dłonie, lewą rękę połóż na miejsce prawej, prawą przesuń o 20 cm w prawo lub 30 w zależności od szerokości Twoich barków. Jeśli barki są szersze, ręce mniej więcej na 30 cm. Wycofaj lewy pośladek tym razem i wyciągnij się ponownie. I tutaj znowu staraj się utrzymywać głowę w linii kręgosłupa. Niech głowa nie opada w ten sposób. Cały czas uszy są mniej więcej w linii Twoich barków. Trwasz w pozycji, wydłużasz lewy bok. Wdech, z wydechem wróć do centrum, przenieś ręce na podłogę znowu do przodu, dokładnie dłonie są w linii Twoich barków. Wycofaj pośladki, jeszcze raz wyciągnij się. Prawa ręka na miejsce lewej, tym razem lewe ramię zegnij w łokciu. Oprzyj opuszki palców tuż przy lewym kolanie i skręcając delikatnie tułów, unieś lewy bok, unieś lewe żebro ponad lewe udo i wyciągnij prawą talię. Obróć rękę grzbietem do podłogi i zejdź prawym bokiem w dół. Oprzyj ucho na prawym ramieniu, staraj się cały czas utrzymywać pośladki dociśnięte do pięt. I odpychając się lewą ręką od podłogi, zejdź niżej prawą talią. Rozciągasz cały prawy bok, prawe ramię. Wdech, wydech, wracasz do centrum. Znowu dłonie wyciągasz na szerokość barków, odpychasz się rękami. Chwilkę potrwaj w pozycji. Wdech, z wydechem, lewa ręka na miejsce prawej. Prawy łokieć zginasz i obracasz lewe ramię grzbietem do podłogi. Skręcasz tułów, prawy bark do tyłu, lewa talia w dół. Lewe ucho na lewe ramię. Pośladki do pięt. Wracasz. Przenieś ręce znowu do przodu, wyciągnij się. Teraz przenieś ciężar ciała do przodu. Dłonie ustaw pod barkami, podwiń palce stóp i unieś pośladki, unieś biodra. Odepchnij się rękami od podłogi, zachowaj zgięte kolana po to, żeby mocniej wyciągnąć kręgosłup. Staraj się maksymalnie teraz wyciągnąć pośladki do góry, klatkę piersiową zbliż do ud. Wdech, z wydechem opuść prawą piętę. Prawa pięta w dół, prawe kolano proste.
Przenieście ciężar ciała bardziej teraz na prawą piętę. Rozciągnijcie mocniej prawą nogę. Wdech, z wydechem zegnij prawe kolano, opuść lewą piętę, dociśnij lewą piętę do podłogi. Wyciągasz się. Spokojny oddech, dociążasz lewą nogę. Wdech, z wydechem zginasz oba kolana ponownie. I jeszcze raz mocno wyciągasz kręgosłup, po czym powolutku opuszczasz obie pięty, prostujesz nogi i teraz starajcie się na razie nie opuszczać pięt w dół, po to, żeby nie stracić wydłużenia w plecach. Staraj się maksymalnie wyciągnąć od dłoni po guzy kulszowe, czyli po kości pośladkowe. I teraz powoli opuszczasz pięty do momentu takiego, w którym jesteś w stanie utrzymać i wyciągnięcie pleców, i wyprost kolan. Sięgasz piętami w dół, jeśli to możliwe. Jeśli czujesz, że zaczynasz zaokrąglać plecy, wracasz piętami do góry. Cały czas plecy mają się wyciągać, prostować. Wdech, z wydechem podejdź stopami do dłoni. Zegnij kolana i kręg po kręgu do góry. Rolujesz plecy, barki w tył. Stańcie w Tadasanie. Pozycja góry, ręce wzdłuż boków tułowia, unieś klatkę piersiową. Weź głęboki wdech, wydech, jeszcze raz. Wdech i ręce do góry. Wyciągnij ramiona, Urdhva Hastasana, ręce wyciągnięte w górę. Wyciągnięcie ramion niech wydłuży Twoje boki tułowia. Niech uniesie przód ciała, tył ciała. Mocne nogi, mięśnie czworogłowe cały czas napięte, rzepki kolanowe uniesione w górę. Weź wdech, z wydechem opuść ręce w dół, Tadasana. Przenieś ręce przed siebie, spleć palce dłoni, wnętrza dłoni skieruj do przodu i z wdechem unieś do góry. Zbliż kości ramion do uszu i pociągnij rękami maksymalnie do góry. Wycofaj przód ciała na tył ciała. Wdech, wydech. Przenieś ręce przed siebie, odwiń, zmień splot palców dłoni. Jeszcze raz. Wewnętrzne dłonie skieruj do przodu i w górę. Użyłam takiego sformułowania przód ciała na tył ciała. Chodzi o to, żeby się nie pochylać do przodu. Starajcie się cały czas ciężarem ciała przenosić, ciężar ciała bardziej przenosić na tyły stóp. Przednie żebra delikatnie wycofujesz, pępek również do kręgosłupa starasz się sięgnąć. Rękami do góry, boki tułowia się wyciągają. Wdech, wydech, przenosisz ręce przed siebie, odwijasz, Tadasana.
Ok, teraz zegnijcie kolana, dłonie ustawcie na wysokości mostka i przejdźcie do pozycji szerokich nóg. Uthita Hasta Padasana. Pociągnij rękami na zewnątrz. Niech ten rozkrok będzie dosyć duży. To znaczy stopy niech ustawią się pod nadgarstkami. Klatka piersiowa uniesiona, kość ogonowa w dół, mostek w górę. Mocne ramiona, wdech, z wydechem obróć wnętrza dłoni do sufitu, z wdechem unieś do góry. Zatrzymaj ręce. Wyciągnij znowu tułów. Teraz obróć wnętrza dłoni do przodu, spleć kciuki i pociągnij ręce jeszcze mocniej w górę. Niech ten splot kciuków pomoże Ci w tym wydłużeniu boków talii. I teraz dociskając maksymalnie lewą stopę, przechyl tułów na prawo. Lewa stopa mocno do podłogi, tułów na prawo. Wydłużamy lewą talię, wydłużamy prawą talię. Starajcie się nie zaginać tej pozycji. To nie jest to, tylko to jest dokładne, równomierne wydłużenie prawej i lewej talii. Wdech, wracasz do centrum, dociskasz teraz prawą stopę mocniej i przechylasz tułów na lewo. I tak samo starasz się wydłużyć zarówno lewą talię, jak i prawą. I wracasz. Przenieś ręce przed siebie, zmień splot kciuków i unieś ręce do góry. Jeszcze raz wyciągnij się maksymalnie do góry, dociśnij lewą stopę i przechyl tułów na prawo. Zejdź jak najniżej. I znowu wyciągasz mocniej prawą rękę, zbliżasz prawe ramię do ucha. Ono nie opada, tylko cały czas mocno zaciśnięte jest wokół uszu. Jedna i druga ręka. Schodzisz coraz niżej. Wdech, wracasz. Wydech, dociskasz prawą stopę, schodzisz na lewą. I to samo, staraj się mocniej popracować teraz lewą ręką. Lewą ręką do ucha i w górę. I wracasz. Rozpleć kciuki, przenieś ręce na biodra, unieś klatkę piersiową. Niech na moment ręce odpoczną. Splećcie kciuki z tyłu, za plecami. Cofnijcie barki. Unieście mostek. Niech ramiona wycofają się maksymalnie do tyłu, a klatka piersiowa uniesie w górę, rozszerzy. Zamień splot kciuków. Jeszcze raz odciągnij ramiona w dół i w tył. I teraz przenieś ręce znowu do boku. Skręć prawą stopę 90 stopni prawo, lewą nieznacznie. Pozycja trójkąta. Uthita Trikonasana. Wyciągnij prawe ramię maksymalnie w prawo i opuść dłoń na kości goleniowej. Lewą rękę unieś do góry. Popatrz w górę. Wycofaj lewe biodro, pchnij prawy pośladek do przodu. Z wdechem wróć do centrum, wróć stopą prawą i teraz lewa stopa 90 stopni, prawa nieznacznie.
Wyciągnij lewe ramię maksymalnie do boku, opuść dłoń na kość goleniową, prawą rękę unieś do góry, wycofaj prawe biodro, pchnij lewy pośladek w przód. Popatrz w górę na moment, Uthita Trikonasana, pozycja trójkąta. Wracasz. Jeszcze raz połóżcie ręce na biodrach. Jeszcze raz wejdziemy do tej pozycji, ale troszkę inaczej i będziemy ją budowali tak jakby od podstaw. Skręć prawą stopę 90 stopni w prawo, lewą nieznacznie. Delikatnie zegnij prawe kolano i w momencie, kiedy kolano zginasz, dużo łatwiej jest Tobie zrotować szczyt uda na zewnątrz. I teraz to zróbcie. Spróbujcie, uginając kolano, przenieść więcej ciężaru ciała na zewnętrzną prawą stopę. Natomiast lewe biodro wycofujecie również, czyli staramy się cały czas pracować udami od siebie. Bardzo mocna lewa stopa, dociśnięta do podłogi. Ręce szeroko. I teraz również przy ugięciu kolana łatwiej nam jest wydłużyć prawą talię. Oprzyj dłoń na kości goleniowej, a lewą rękę przenieś na prawy pośladek. Wyraźnie na prawy pośladek. I tam połóżcie dłoń. Wnętrze dłoni na prawym pośladku. Wycofaj lewy bark. Jeszcze raz wycofaj prawe kolano. I teraz powolutku zacznij prostować nogę, wbijając kość udową do stawu biodrowego jak najgłębiej. Poczujecie wtedy intensywne rozciągnięcie prawej nogi. Cały czas rotacja tułowia i szczytu prawego uda. Lewa ręka do góry, głowa na lewą dłoń, otwarta klatka piersiowa. Na pewno teraz czujecie trochę inną jakość od tego pierwszego wejścia do Trikonasany. Intensywniej nogi czujecie, intensywniej tułów, biodra, pozycja rozciąga pachwiny. Z wdechem wróć. Ręce szeroko, skręć lewą stopę, prawą nieznacznie. I bardzo delikatnie zegnij lewe kolano. Znowu przenieś ciężar ciała bardziej na zewnętrzną lewą stopę i zrotuj szczyt lewego uda na zewnątrz. Wyciągnij lewy bok, wydłuż lewą talię i oprzyj dłoń na kości goleniowej. Prawą rękę przenieś na lewy pośladek, tak? Wnętrze dłoni na lewym pośladku. Skręcasz tułów i bardzo powoli, utrzymując ciężar ciała na zewnętrznej lewej stopie, zacznij prostować kolano. Bardzo powoli. I znowu ten efekt wycofywania kości udowej do stawu biodrowego. Skręć tułów To wycofanie prawego ramienia na lewy pośladek służy właśnie tej rotacji prawego boku, prawej talii do tyłu. Lewa pierś do przodu. Kiedy maksymalnie uda Ci się skręcić szczyt prawego uda na zewnątrz, lewego oczywiście, cofnąć prawy bark, prawą talię, unieś prawe ramię do góry. Skręć głowę i popatrz na górną rękę. Uthita Trikonasana, pozycja trójkąta. Wdech, unosisz tułów, wydech, wracasz, Tadasana. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję.